trzydziestego sierpnia Janowo, niewielka wieś w powiecie nidzickim, na jeden dzień stała się centrum świętowania dla powiatu nidzickiego. Wszystko za sprawą pierwszego gminno-powiatowego święta plonów.
Pierwszy raz jesteśmy na dożynkach, które są współorganizowane przez samorząd powiatu i samorząd gminy. Serdecznie dziękujemy wszystkim rolnikom za ich trud, za ich ciężką pracę od świtu do nocy. Dlatego tutaj wspólnie spotkamy się, spotykamy się dzisiaj na rynku w Janowie, żeby im za to podziękować.
Wydarzenie ma ogromne znaczenie nie tylko dla powiatu, ale również dla gminy Janowo, która w tym roku była gospodarzem gminno-powiatowych dożynek.
Dzisiejsze dożynki mają tak naprawdę olbrzymie znaczenie, bo w dniu dzisiejszym rozpoczęliśmy nową historię. Historię przygotowywania dożynek gminno-powiatowych. Cieszymy się, że to ma miejsce właśnie tutaj w Janowie, w gminie, która jest od zawsze związana z rolnictwem. To rolnictwo jest nieodzownym elementem naszej codzienności. Także tutaj jest dla nas bardzo, bardzo istotny szczegół.
Rolnicy w tym roku nie mieli łatwego zadania. Warunki atmosferyczne i częste opady deszczu skutecznie opóźniały zbieranie plonów.
Teraz szczególnie był to czas e, trudny może z tego tytułu, że lipiec był bardzo deszczowy. Tak naprawdę cały lipiec padało, początek sierpnia również. E, myślę, że wielu rolników e, e, miało w sobie lęk, e, czy, czy ze wszystkim zdąży, czy, e, czy zbiory będą e, takie, jak powinny. E, jednak no, z Bożą pomocą udało się. Po deszczu zawsze wychodzi słońce. I tym razem wyszło słońce i, i plony są wspaniałe.
Organizowanie gminno-powiatowych dożynek rozpoczęło się w Janowie, ale nic nie wskazuje na to, że odbywać się będą jedynie tutaj. Planowana jest dożynkowa trasa po powiecie.
Kolejne dożynki będą się odbywały w innych gminach naszego powiatu. Za rok widzimy się w Kozłowie, za dwa lata będą dożynki powiatowe w Nidzicy, a za trzy lata będą do, dożynki powiatowe w Janowcu Kościelnym. Już serdecznie zapraszamy. To jest nasza umowa pomiędzy mną, wójtami, burmistrzem, żeby tak to w przyszłości wyglądało.
Żniwa zakończone, a więc można teraz chwilę odsapnąć i zbierać siły na następny rok. Bo praca rolnika nigdy się nie kończy, a każda kolejna wiosna to nowe wyzwania, nadzieje i plany, które znów połączą lokalną społeczność przy wspólnym świętowaniu.